Dzień dobry, dzisiaj z samochodu, albowiem rzecz dotyczy czegoś, co jest związane z samochodami i przewozem, transportem. Wczoraj dostrzegłem w internecie, że rozpętała się kolejna afera przeciwko ambasadorowi prezydenta wolnego świata, czyli pani ambasador Stanów Zjednoczonych Mosbacher. Pisowskie gazety ujawniły informację, z której ma wynikać, że pani ambasador podjęła interwencję u ministra transportu mającą za cel niedopuszczenie do wprowadzenia kolejnych administracyjnych restrykcji i ograniczeń w zakresie przewozu osób. Chodziło o popularnego Ubera, a konkretnie o to, aby nie obciążać tej działalności utrudnieniami i zezwoleniami administracyjnymi. Ludzie nierozsądni, ludzie nie bezmyślni, ludzie, którzy nienawidzą wszystkiego, co normalne, podjęli od razu skowyt na ten temat i zarzucają wszystkim, znaczy zarzucają pani ambasador, że prowadzi jakąś złą politykę w Polsce. Podnoszą się jakieś teksty o Żydach, o kapitale żydowskim, no takie typowe narodowo-socjalistyczne, antysemicki, narodowo-socjalistyczny, antysemicki bełkot. Trzeźwa ocena sytuacji prowadzi natomiast do wniosku takiego, że interwencja, którą podjęła pani ambasador, jest w istocie rzeczy interwencją w interesie nas, zwykłych Polaków, bo przecież każde obostrzenie administracyjne, każde zezwolenie i każda koncesja i każdy, każda czynność, którą podejmuje urzędnik, ona tak naprawdę przekłada się na pieniądze, bo przedsiębiorca musi się temu poświęcić, bo przedsiębiorca musi za ten swój czas pracy zarobić na kimś innym, bo przecież urzędnik mu za to nie zapłaci. Zatem każda czynność administracyjna przekłada się na pieniądze, a to tak naprawdę oznacza podniesienie kosztów działalności gospodarczej. A więc gdy pani ambasador Stanów Zjednoczonych podejmuje starania, aby w Polsce nie wprowadzano kolejnej, kolejnych utrudnień administracyjnych w zakresie działalności gospodarczej dotyczącej pośrednictwa przy przewozie osób, to tak naprawdę pani ambasador działa w interesie nas, Polaków, bo pani ambasador chce, aby ta działalność nie była utrudniona, a zatem aby nie była droższa. Można powiedzieć, że chce, aby była tańsza albo aby pozostała na obecnym poziomie. Kompletnie nie rozumiem zatem skowytu, który jest podnoszony w tej sprawie. Kompletnie nie rozumiem zarzutów, kompletnie nie rozumiem treści o jakimś wydźwięku antysemickim, antyżydowskim. Słuchajcie, to jest jakiś rodzaj obłędu, który jest uskuteczniany przez narodowych socjalistów, którzy którzy wręcz jakby zatracili rozum, bo kiedy czytam na Twitterze, że działalność pani ambasador Mosbacher ma utrudniać wolną konkurencję, no przecież ten, kto to napisał, to albo jest obłąkany, albo, albo kompletnie nie wie, co mówi. Wolna konkurencja jest wtedy, kiedy urzędnik nie pcha swoich rąk do działalności gospodarczej. Natomiast wszędzie tam, gdzie urzędnik dba, wpycha swoje łapy do działalności gospodarczej, tam się wolna konkurencja kończy i zaczyna się niewolna konkurencja, bo ograniczona administracyjnie. To jest przecież jakiś fundament logicznego rozumowania, jakiś, jakiś, jakaś elementarna rzecz, której przecież aż nie sposób wytłumaczyć. To jest oczywiste. A zatem mamy kolejny etap rozgrywki antyamerykańskiej. Niestety w wykonaniu osób, które są w jakiś sposób związane z obozem rządzącym, z obozem, z obozem narodowo-socjalistycznym w Polsce. Niestety jest to to, co przewidywaliśmy w telewizji Idź Pod Prąd i w środowisku Idź Pod Prąd i w partii Ruch jedenastego listopada, a mianowicie przewidywaliśmy to, że za czasów rządu PiS nastąpi bardzo istotne pogorszenie relacji polsko-amerykańskich, a być może nawet zerwanie sojuszu polsko-amerykańskiego. Przecież pani ambasador o tym, co się dzieje, o tym, jak jest atakowana, jakie są antysemickie treści na jej temat, powiadomi prezydenta wolnego świata, czyli pana prezydenta Trumpa, a przecież pan prezydent Trump nie jest w stanie zrozumieć tego obłąkania, które kieruje, którym są, w którym znajdują się, w którym znajduje się część narodowych socjalistów w Polsce, którzy zabierają głos. No przecież jak zrozumieć to, że Polacy sprzeciwiają się temu, żeby nie wprowadzać kolejnych obostrzeń administracyjnych niż tylko stanem jakiegoś zaawansowanego, zaawansowanego obłędu. No, ja nie potrafię niestety tego inaczej, tego inaczej ocenić, a to wszystko będzie prowadziło do tego, że nasz sojusz z Ameryką zostanie pogorszony, ale wręcz być może zerwany. Oczywiście nie będzie to, nie będzie to tak, że zostanie zerwany i tyle, tylko zostaniemy zepchnięci bądź to w objęcia Niemców, bądź to w objęcia komunistów chińskich. Przecież już czyta, czytałem na Twitter takie, takie sformułowania, że no ta interwencja, oburzająca interwencja pani ambasador wynika z tego, że Polska zbyt mało jest europejska. No, niestety, niestety toczą się bardzo poważne walki o to w takiej przestrzeni, której niestety nie wszyscy widzą albo nie wszyscy chcą widzieć. Ba- bardzo poważny spór się toczy o to, czy Polska będzie w obozie krajów wolnego świata, w obozie Ameryki, w obozie Brazylii, czy Polska będzie w obozie krajów totalitarnych jak Niemcy czy Chiny. Ja życzę Polakom jak najlepiej, ale niestety w tym stanie obłędu, w którym znajdują się w części polskie elity, Bez wymiany tych elit niestety może naprawa Polski okazać się niemożliwa. Dlatego zachęcam wszystkich do zainteresowania się partią Ruch jedenastego listopada. U nas trzeźwość umysłu obowiązuje. Dziękuję bardzo. Z samochodu.